Witajcie w podcaście Przy kawie o finansach. Tutaj odkrywamy tajniki pieniędzy, oszczędzania i inwestowania, które pozwolą Ci spać spokojnie nawet w burzliwych czasach. Nazywam się Lech Pawłusik i moją misją jest pomóc Ci zrozumieć świat finansów w prosty i przyjazny sposób. Dzisiejszy temat to coś, co dotyka nas wszystkich – inflacja. Co robić, by Twoje ciężko zarobione pieniądze nie traciły na wartości? Zaparz ulubioną kawę i zaczynamy. W tym odcinku opowiem Ci, jak chronić swoje pieniądze przed inflacją, korzystając z prostych i skutecznych sposobów. Porozmawiamy o trzech kluczowych kwestiach. Pierwsze, jak działa inflacja i dlaczego jest tak groźna dla Twoich pieniędzy? Dwa, jakie błędy popełniamy, przechowując nieodpowiednio pieniądze? I trzy, jakie sposoby stosować, by nasz kapitał rósł, a nie topniał? Inflacja to słowo, które wywołuje drżenie serca u każdego oszczędzającego, ale czy na pewno? A może nie? Może jesteś przekonany, że inflacja ciebie nie dotyczy. Przecież na koncie w banku ci nic nie ubyło. W takim razie, co to takiego ta inflacja? Inflacja to taki podstępny złodziejaszek, który w nocy przychodzi i wyjada wartość twojego portfela. Na pierwszy rzut oka wszystko się zgadza i wygląda tak samo. Banknoty te same, liczby się zgadzają, ale gdy próbujesz coś kupić, okazuje się, że ten złodziejaszek zabrał ci połowę zakupów z twojego koszyka. A czy inflację można zobaczyć? Ano tak, na przykład pizza, która się kurczy. Kiedyś za 30 zł kupowałeś dużą pizzę z dodatkami, a dziś za tę samą kwotę dostaniesz mniejszą, z jednym plasterkiem salami i szczyptą inflacji zamiast innych dodatków. Ale czy inflacja dotyka też nas emocjonalnie? Inflacja to nie tylko liczby w tabelkach i wykresach. To realne doświadczenie frustracji, gdy za te same pieniądze kupujesz coraz mniej. Pewnie twierdzi, że ciebie to nie dotyczy. No przecież jesteś przekonany, że te kilka procent nie ma żadnego wpływu na twoje pieniądze i na to, co robisz. No to wyobraź sobie, że oszczędzasz przez rok na wymarzone wakacje, a kiedy wreszcie jesteś gotowy do ich rezerwacji, ceny biletów i hoteli wzrosły o 30%. Jak się wtedy czujesz? No, bezsilność zmieszana z gniewem. To właśnie efekt inflacji. W takim razie, skoro to jest takie groźne, dlaczego ludzie nie reagują na inflację? No po pierwsze, to jest psychologia bagatelizowania problemu. Wielu z nas myśli, inflacja? Nie, to nie dotyczy. Nie dotyczy mnie, bo mam mało oszczędności. Nic bardziej mylnego. Nawet przy niewielkich kwotach utrata wartości pieniądza oznacza mniejsze możliwości w przyszłości. Im masz mniej pieniędzy, tym inflacja jest dla ciebie bardziej dotkliwa.
2. Brak edukacji finansowej. Szkoła uczy nas wielu rzeczy. Całkowania, wzorów na polichronek w winylu czy cyklu rozwojowego roślin nagozaczążkowych. Nie wiem jak ty, ale ja z tej wiedzy korzystam codziennie. Ale niewiele mówi o tym, jak chronić nasze pieniądze. Nie mówi się o tym, jak posługiwać się narzędziem, które decyduje o jakości naszego życia, pieniądzem. Bez wiedzy wpaść w pułapkę przekonania, że i jakoś to będzie, ale najczęściej tak nie jest. I 3. Efekt owczego pędu. No niby jest inflacja, no i co z tego? Jeśli inni nie działają, dlaczego ja miałbym się o to martwić? Niestety, w finansach ignorowanie problemu prowadzi do pogorszenia sytuacji. Takie podejście może spowodować, że twój kapitał będzie o wiele mniej mógł, niż o tym myślisz. W takim razie, jak przejść do działania? Po pierwsze, potraktuj inflację jako wyzwanie. Postawmy sprawę jasno. Inflacja to nie jest koniec świata, to wyzwanie, które wymaga planu. Potraktuj ją jak grę strategiczną. Zrozum, poznaj zasady, zastosuj i wygraj. Po drugie, uświadom sobie swoje cele finansowe. Zadaj sobie pytanie, co chcesz osiągnąć za swoje pieniądze. Bez jasno określonych celów pieniądze mogą stać się jedynie środkiem do przeżycia, a nie na spełnianie marzeń. Chcesz, aby twoje dziecko miało środki na start dorosłe życie? A twoje marzenia o emeryturze na ciepłej plaży stały się rzeczywistością? A może chcesz mieć po prostu spokój ducha i o nic się nie martwić? Zacznij działać, bo inflacja może te marzenia zniszczyć. 3. Zdobywaj wiedzę i inwestuj swoje pieniądze. Najlepsza broń przeciw inflacji to wiedza. Inwestuj w siebie, rozwój umiejętności, które mogą zwiększyć twoje dochody. Inwestuj też swoje pieniądze mądrze, ostrożnie i z celem. Często pracujesz po kilka, kilkanaście godzin dziennie na swoje pieniądze, a nie przeznaczasz ani minuty na ich ochronę przed stratą. Inwestycje to nie przywilej dla bogatych, to narzędzie, które możesz dostosować do swoich możliwości. Po czwarte, nie stawiaj wszystkiego na jedną kartę. Dobrze jest mieć kilka form lokowania. Możesz zacząć od lokowania kapitału w najprostszy i bezpieczny sposób, na przykład złoto fizyczne. Prosty sposób polegający na systematycznych zakupach. 2. Obligacje indeksowane inflacją. To jest dobra tarcza ochronna przed wzrostem cen. I trzeci sposób, jeżeli masz trochę czasu, chcesz się zaangażować, akcje. Ryzyko większe, ale szansa na zwroty zdecydowanie wyższa. Po piąte, zbuduj nawyki, które chronią przed inflacją. Monitoruj swój budżet. Co miesiąc sprawdzaj, ile i na co wydajesz. Regularnie inwestuj. Nawet drobne kwoty mogą się sumować w coś bardzo znaczącego. I oszczędzaj z celem. Nie tylko dla samego oszczędzania, ale z myślą o bardzo konkretnej przyszłości.
Inflacja nie jest niepokonanym wrogiem, to tylko test Twojej finansowej elastyczności i gotowości do nauki. Każdy krok, który podejmujesz, by chronić swoje oszczędności, jest krokiem w kierunku niezależności i bezpieczeństwa. Inflacja jest jak cichy złodziej, który każdego dnia kradnie kawałek Twoich oszczędności. Ale zamiast się bać, zacznij działać. Wybierz strategię, które najbardziej pasują do Twojej sytuacji. Inwestuj i rozwijaj swoje umiejętności. Oszczędności to więcej niż pieniądze. To Twoja wolność finansowa. Zacznij działać już dziś. Sprawdź, gdzie przechowujesz swoje oszczędności i zobacz, czy chronią się przed inflacją. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam inspirację do ochrony własnych oszczędności i walki z inflacją. Pamiętajcie, małe kroki prowadzą do wielkich rezultatów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Przy kawie o finansach. Bądźcie na bieżąco i dbajcie o swoje finanse.